Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Rise of the Tomb Raider. Ostatnio zbadaliśmy sobie dokładnie już tą syberyjską dzicz, zdobyliśmy również trujące strzały. No i idziemy teraz pokonać niedźwiedzia, który stoi nam na przeszkodzie, aby wejść do jaskini i zbadać lepiej te ruiny. Także spróbujemy się teraz z nim rozprawić.
Cholera, dalej tu jest.
No, nie wiem, czemu miałby sobie stąd iść, chociaż Lara, szczerze mówiąc, tak dosyć solidnie go pogruchotała, więc trochę to dziwne, że nic, że jakby, no nie wiem, nie leży tam ranny, tylko jest w pełni sił. <laughs>
Za mało miejsca na walkę. Lepiej go.
Jakby możemy sobie z nim poradzić. Tak, on teraz właśnie się nie rusza. Lara strasznie powoli naciąga łuk. Okej, udało się. Dorobiłam sobie jeszcze tych strzał trujących, bo on właśnie wtedy nie może się ruszać, jak jest ogłuszony. Czy otumaniony może bardziej. Możemy oczywiście sobie z niego wydobyć jakieś zasoby. Ogólnie ta walka powinna się właśnie <laughs> rozegrać na zewnątrz. Tam było takie mini miejsce do walki z takim bossem, można powiedzieć. Ale oczywiście nie trzeba było tego robić. Można go było pokonać też tutaj, mimo że Lara odradzała. Mamy tutaj jakieś znajdźki, których pilnował niedźwiedź. Więc zajmijmy się nimi. Tutaj jest też skrzynia. Tak, tylko w skrzyniach tym razem będą części broni. Właśnie, podważaj wieka skrzyń, aby znaleźć części broni i narzędzia do ulepszeń. Tak, więc teraz nie będzie w skrzyniach surowców, tylko części broni. No i mamy też kolejny dokument, chyba ostatni, jeżeli chodzi o tą strefę, ten obszar gry.
Prorok przekroczył granicę cesarstwa i zmierza na północ. Jestem na nieznanym terytorium. Rozkazy Trójcy były jasne. Mam ścigać fałszywego proroka i jego sprzymierzeńców aż na koniec świata i zgładzić jego herezję.
Sądziłem, że dopadnę go wiele miesięcy temu. Jednak wciąż mi umyka. Zmierza przez ziemię Chazarów i góry Kaukaz. Tutaj nade mną ma przewagę. Znam wiele języków imperium, ale poza jego granicami często muszę porozumiewać się za pomocą miecza. Wygląda na to, że prorok mówi w każdym języku, zupełnie jakby urodził się z nim.
W pogoni za prorokiem tropiciel wkroczył na nieznane ziemię. Tak, możemy sobie też sprawdzić. Tak, syberyjska dzicz. No mamy już praktycznie wszystko poza jednym artefaktem, którego nie mogliśmy zdobyć, ponieważ nie mamy jeszcze elementu naszego wyposażenia. Co jest trochę dziwne, że Lara jakby straciła wszystko, co udało jej się zdobyć w poprzedniej grze i musi to zbierać od nowa. W Rise. Wchodzimy w bardzo ładne miejsce. Mamy jaskinię lodowcową. Kolejna lokacja, jaką napotykamy w grze. No jest tu naprawdę bardzo ładnie. Tak niebieściutko. I klimatycznie. Przy okazji też kolejny dokument.
Przekroczył ziemię Rusów. Nie mogę oprzeć się uczuciu, że szydzi ze mnie. Czeka, aż będę jeden dzień jazdy od niego, a następnie rusza dalej. Nie wrócę do domu na zimę, jak oczekiwałem. Zatrzymałem się w małej wiosce nad lśniącym jeziorem zwanym Szwetlozar. Prorok przemówił tu i teraz mieszkańcy odmawiają mi schronienia. Spałem na brzegu jeziora, gdzie młody człowiek dzierżący prymitywną ikonę proroka próbował zabić mnie we śnie. Zrobiłem z niego przykład. Teraz ludzie patrzą na mnie wilkiem i plują, gdy przechodzę obok. Muszę wkrótce wyruszyć. Jego choroba rozprzestrzenia się.
Tropiciel napotkał opór ze strony ludzi, do których przemówił prorok. Tutaj chyba zabrakło przecinka. Prorok przemówił tu i teraz, przecinek. Mieszkańcy odmawiają mi schronienia. A lektor też przeczytał to tak na jednym wdechu. Trochę dziwnie to brzmiało. Ale niech będzie, nie będę się kłócić. Dobrze, idziemy dalej. To już jest nowy obszar. Mogłam wam w sumie pokazać mapę, co my tutaj mamy do zebrania.
Cholera, będzie zimno.
<laughs> No niewątpliwie, bo czeka nas woda, jak widzicie, do przepłynięcia. I na pewno nie jest ciepła. Tak, mamy 3 artefakty, 4 dokumenty i grobowiec pierwszy będzie nas tutaj czekał, który jest swoją drogą bardzo fajny i klimatyczny. Tak, mamy pierwszy relikt również.
Kościany grot strzały. Widać tu rękę mongolskiego rzemieślnika. To była gwiżdżąca strzała. Mongolscy łucznicy używali ich, by wystraszyć i zdezorientować wrogów, strzelając nad ich głowami.
Tak. Całkiem fajna technologia. No i słuchajcie, wchodzimy do tej okropnej wody.
Nurkujemy. W sumie tutaj możemy. Tak, możemy też wrócić z powrotem na powierzchnię. Tutaj akurat jest jeszcze sufit, więc nie musimy się martwić tym. No i mamy od razu drugi relikt, tak bliziutko.
Pajza. Swego rodzaju paszport. Jej posiadacz był przedstawicielem władzy cesarstwa mongolskiego. Napis głosi: mocą nadaną przez wiekuiste niebiosa z rozkazu imperatora. Ci, którzy nie okażą szacunku, dopuszczą się obrazy.
Tak, mamy kolejny relikt, wystarczyło tylko zboczyć z głównej trasy. Dobrze, no i płyniemy już tam, gdzie powinniśmy. Szybsze pływanie.
Potrzebuję drewna na opał.
Tak, no i obozy nie palą się same, tylko my je musimy rozpalać. To jest też taka nowość. Ale mam drewno, więc spokojnie sobie z tym poradzimy. Lara przynajmniej może się trochę rozgrzać po tej zimnej kąpieli. A ja wydam jakiś punkt umiejętności może. Obrażenia, tutaj łowca, odzyskiwanie strzał, szybkie wytwarzanie. A ja bym coś z tym łukiem. Zbieracz. A tutaj jest coś o naciąganiu łuku na przykład, szybsze naciąganie łuku. Nie za bardzo. O, ale automatyczne przeszukanie ciał wrogów jest super, bo nie trzeba potem się wracać, aby to robić. Mhm. Także podoba mi się to. Praktyczne. Dobrze, i coś jeszcze z broni mogę ulepszyć. Możemy ulepszyć czekan. No to ulepszmy. Krawędź jak brzytwa. Proszę bardzo. Będziemy szybciej wyważać. No okej. Coś w tym miejscu mamy jeszcze. Mamy chyba jakiś taki słoiczek, więc weźmy go. Teraz mechanika pływania urozmaica nam gameplay, jakby nie patrzeć. No i gdzieś tu jest grobowiec, który wygląda... Lara to zrzuciła? Kurczę?
Bizantyjska galera wojenna. Skąd u diabła się tu wzięła?
Swoją drogą ten kadr, dokładnie ten mam na tapecie teraz na komputerze już od dłuższego czasu, bardzo mi się podoba. No to wygląda majestatycznie i faktycznie to jest dobre pytanie, jak to się do cholery tutaj znalazło. W środku, kurczę, lodowcowej dżungli tak naprawdę można powiedzieć. W tak mroźnych klimatach statek, no nie wiem, znaczy nie statek, galera, to jest oczywiście co innego. To jest ciekawa sprawa, naprawdę.
Mongolskie. Przechodzili tędy. Zaginione miasto musi być blisko.
Tak, ale my sobie pójdziemy oczywiście do grobowca. To jest bardzo fajny grobowiec. Jeden z takich bardziej, które się zapamiętuje w tej grze. Przynajmniej ja tak bardzo kojarzę go z Rise. Piękny statek lodowy.
Coś tam musi być.
Tak, będziemy się po nim spinać. Nie wiem, czemu Lara tak ufa temu masztowi. Przecież to mogłoby się zawalić równie dobrze, albo statek mógłby się osunąć, chociaż jest głęboko zamrożony. Mamy przy okazji jakieś zapiski, być może tutaj ludzi, którzy płynęli tym statkiem.
Nasz statek Maria Adula jest unieruchomiony. Lód się załamał i pękła stępka. Nieważne. Miałem wprawdzie nadzieję, że uda mi się użyć dział w walce z fałszywym prorokiem, ale dalej pójdziemy pieszo. Jest ze mną 6 najlepszych żołnierzy z zakonu Trójcy. Kiedy marynarze umierali z głodu, my gromadziliśmy żywność i zapasy. Jeszcze tego nie wiedzą, ale oddadzą życie za sprawę. Razem z moimi ludźmi znajdę drogę do tych lodowatych jaskiń i ruszymy dalej pieszo. Zanim skrył się pod lodem, z południa usłyszeliśmy muzykę. Tam będzie nasz pierwszy przystanek, ale najpierw muszę odpocząć. Mróz przeniknął mnie aż do kości i czuję senność. Zasnę tylko na chwilę.
Rycerz zakonu Trójcy ściga proroka, nie zważając na przeszkody. Okej. I grzybki. Nie wiem skąd grzybki w śniegu, ale niech będą. Tak, musimy rozwiązać oczywiście zagadkę w grobowcu. Takie pojemniki tutaj nam spadają. I teraz będziemy mogli sobie na niego wskoczyć. I dzięki temu zrobić sobie przejście chyba, ponieważ rozwalimy część lodu.
Tak, udało się.
Tak, no i teraz mamy przejście. Dalej. Szkoda tylko, że te białe plamy są, kurczę, tak ostentacyjne <laughs> w tej grze jeszcze, które wskazują nam, gdzie można wejść, a gdzie nie. Bez nich byłoby jednak lepiej.
Też muzyka jest bardzo fajna. W sensie muzyka, bardziej takie dźwięki czoła. Też wygrywają taką muzykę, melodię. Tak, no i to jest czasóweczka. Ale spokojnie da się zdążyć. Musimy dobiec do drugiego pojemnika i sobie na niego <gasps> wskoczyć. Wow, wow, dobra, jakimś cudem się uratowałam. <laughs> Już myślałam, że spadnę, ale Lara totalnie nie wtrafiła mi, kurczę, w ten pojemnik. Niestety. No nic, wejdziemy sobie jeszcze raz. No nie chciałam już ginąć na samym początku. Już nawet lepiej, że tak się stało, bo to by był straszny shame. Jakbym zginęła już teraz, kurczę, przez to, że nie mogłam sobie Larą wycyrklować w odpowiednie miejsce. Dobra, puśćmy jeszcze raz porządnie na sam, sam dół, do oporu. I idziemy. Teraz musi się udać. Nie widzę innej możliwości. Traf to. Cieszę się. Świetnie. No i teraz droga została tak.
Udało się. Teraz muszę się dowiedzieć, co tam jest.
Droga nam się ładnie utorowała i możemy się teraz ładnie wspiąć czekanami. Pięknie się błyszczy ten lód. Bardzo fajnie to wygląda. Lara się jeszcze, kurczę, całkiem powoli wspina, ale pewnie to wszystko jeszcze będziemy w stanie sobie ulepszyć, kupując odpowiednie umiejętności lub je zdobywając, ponieważ to jest kolejny nowy aspekt tej gry. Co to zdobywamy w grobowcach, ponieważ to uległo zmianie.
Ciekawe. Dlaczego mieli ze sobą tyle kosztowności?
No, pięknie to wygląda. Mamy monety. Możemy się też tutaj rozejrzeć. Mamy jakieś jeszcze zapiski.
Gotowe. Umrzemy tu przez Karaldusa i szaleństwo zakonu Trójcy. Mój statek już nigdy nie wypłynie na żadne wody. Zimą zapuściliśmy się za daleko na zlodowaciałe morze. Mieliśmy zawrócić, ale Karaldus nie chciał zostawić tego zaginionego proroka. Razem ze swoimi bezwzględnymi ludźmi przejął kontrolę nad statkiem. Wpłynął nim na płyciznę, aż w końcu nie mogliśmy już płynąć dalej. Wtedy kazał mojej załodze skonstruować płozy i zmusił nas do holowania statku po lądzie. Jakikolwiek sprzeciw oznaczałby dla nas śmierć i ekskomunikę. Ale i tak czekała nas śmierć. Zadbam o to, by zginął tu razem z nami. Zawsze mam przy sobie trochę trucizny na wypadek, gdyby statek wpadł w niepowołane ręce. Teraz znajdę dla niej inne zastosowanie.
Kapitan pradawnego statku przygotowuje swoją zemstę.
No i przy okazji mamy też mapę tego miejsca. Możemy ją sobie zbadać. No i tutaj nam się tajemnice odkrywają naszym oczom. Tak, jeszcze jeden relikt oraz jeden dokument w tym miejscu. No pięknie to wygląda. Jak widzicie, na końcu jest coś innego niż skrzynia, nie tak jak właśnie w poprzedniej grze. Teraz mamy księgę. No i właśnie możemy teraz, przechodząc grobowce wyzwań, odblokowywać nowe specjalne umiejętności, które właśnie są dostępne tylko w tych grobowcach. Nie można ich...
W tej księdze wyszczególniono techniki łucznicze wrogów Cesarstwa Bizantyjskiego.
O. Właśnie. No i Lara zyskuje nową umiejętność, tak pradawną umiejętność, co pozwala nam wystrzelić dwie strzały bez potrzeby wyciągania strzały z kołczanu. Naciśnij krótko i puść lewy przycisk myszy po wystrzeleniu pierwszej strzały. No i tych umiejętności nie da się właśnie pozyskiwać w obozach. To trzeba właśnie zdobyć w grobowcach, więc to jest w sumie fajne, ponieważ nadaje więcej sensu tym grobowcom, tak mi się wydaje. One teraz są bardziej warte uwagi. Już pomijam fakt, że po prostu wyglądają lepiej i są bardziej rozbudowane i te zagadki w tych grobowcach zostały zdecydowanie ulepszone, są ciekawsze i jakieś takie bardziej wymagają już pomyślunku niż w poprzedniej grze, więc to mi się bardzo podoba.
Bizantyjski medalion. Pięknie emaliowany. Ten wizerunek został zniszczony. Zdaje się, że przedstawiał proroka. Musieli kryć się ze swoją wiarą.
Tak. Niestety. Ale mamy już kolejny, ostatni relikt w tych jaskiniach lodowcowych. To jest taki dosyć krótki obszar, ale bardzo, bardzo ładny. To trzeba przyznać. Taki dosyć klimatyczny. No i ten statek tam, galera, pięknie wyglądała, naprawdę. A mamy jeszcze jakieś monetki po drodze. Tak utkwiła w lodzie. Coś fajnego, naprawdę. Dobrze, trzeba zanurkować i trzeba zdecydowanie płynąć szybciej, żeby nasza biedna Lara się nie utopiła. No to już była tak na skraju, można powiedzieć. No i mamy ostatni dokument z obszaru właśnie jaskini lodowcowej.
Szaleniec nie daje za wygraną. Nie wiem, co go motywuje. Przemierzamy oblodzone góry na końcu świata.
Jego ludzie umierają. Każdego dnia mijam groby lub ciała zostawione na ledwo widocznym szlaku. Schudłem i stwardniałem, ale jestem blisko. Mój koń zdechł. Klacz towarzyszyła mi od czasu kampanii przeciwko Bułgarom. Porąbałem ją i zabrałem mięso ze sobą. Ale jestem blisko. Słyszę, jak śpiewają tuż za grzbietem górskim. Wiatr niesie radosne odgłosy. Prorok będzie martwy w przeciągu tygodnia, a ja wrócę do zakonu Trójcy z tarczą. Jeszcze tylko jeden dzień i będzie mój.
O Boże. <laughs> Trochę te dzienniki są, nie wiem, jakoś tak w pierwszej grze nie zwracałam na to uwagi, ale mam wrażenie, że coś jest nie tak <laughs> z tymi dziennikami tutaj. Tak za bardzo są... Nie wiem, jak to nazwać. W sensie w angielskiej wersji chyba tego tak nie ma aż, ale tak strasznie aktorzy się emocjonują <laughs> przy czytaniu ich. Czasami też chyba właśnie za długie pauzy. No niestety. Jakość tłumaczenia jest nieco niższa w tej części. Ale będziemy sobie z tym jakoś radzić. Przynajmniej będzie zabawnie, tak? <laughs> Gdy oni <laughs> emocjonują się przy czytaniu tych dzienników. Tropiciel znalazł swój cel w sercu północnych gór. Tak, no i tym samym mamy 100% jaskini lodowcowej. To wam jeszcze chciałam pokazać. No i mamy pierwszy poziom języka rosyjskiego. Co ciekawe. Nie wiem jak. Chciałabym też tak szybko się uczyć języków. Byłoby to bardzo przydatne, jak Lara. W sumie mogę się uleczyć, bo trochę oberwałam przez to, że nie wypłynęłam z wody odpowiednio szybko. A Lara się sama mi nie regeneruje. Tak, mamy kompleks radziecki, czyli kolejną lokację. Ja chcę sobie lokacjami to nagrywać, więc to jest idealne miejsce, żeby przerwać ten odcinek. Oczywiście to już jest ogromna lokacja, naprawdę ogromna, więc tutaj będzie kilka <laughs> odcinków na pewno z tego, zmaksowania tej lokacji. Spędzimy też tutaj sporą część gry tak naprawdę. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie po sobie łapkę w górę oraz komentarz. No i zapraszam Was do kolejnych odcinków z serii Rise of the Tomb Raider. Trzymajcie się, no i cześć!